Siemanko moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj o DJ Nodes, czyli o nodach od Sonorus. No i ogólnie ten temat już był przewijany na naszej grupie Pro jakiś czas temu, kiedy te nody nie były tak popularne. W tej chwili zostało ich tutaj 937 nodów w tej obecnej cenie, czyli po 600 dolarów. No i generalnie rzecz biorąc, nawet tutaj 21 października, czyli prawie 2 miesiące temu, mieliście wstawiane takie podsumowanie, w co obecnie inwestujemy na naszej grupie Maniacy Biznesu. I też macie tutaj właśnie link do DJ Node Sonorus. Oczywiście ten link znajdziecie również poniżej pod tym wideo. No i oczywiście jeśli chcecie kupić noda w tej obecnej fazie, to klikacie tego linka, oczywiście kopiujecie też również kod, bo nie wiadomo, czy Wam go załapie, czy nie. Wtedy klikacie tego linka i możecie go kupić. No ale dlaczego mielibyście kupić w ogóle noda od Sonorus? No już Wam mówię. Generalnie rzecz biorąc, ogólnie poza tym, że ma to jakiś sens i potencjał, to teraz wypadła informacja o listingu na KuCoinie. Więc dokładnie dzisiaj o godzinie 11, czyli ponad półtora godziny temu, wpadła taka informacja, że Sonorus będzie listowany na KuCoinie właśnie jutro o godzinie, już chwila, zaraz zobaczymy, jutro o godzinie 10, także chyba to będzie 11 czasu naszego, bo tu jest chyba podany czas UTC, tak jest UTC, więc u nas będzie to 11 rano, więc no jutro będzie listing właśnie SNS. Ja osobiście trochę go tutaj mam. Miałem jednego noda, aczkolwiek w tej cenie prawdopodobnie za chwilę kupię sobie następnego, póki jest jeszcze to możliwe, no bo widzę, że tutaj ten rozwój dość ciekawie przebiega. Okej, tutaj od razu prosi mnie o zakup, a ja chciałem się zalogować. No ale to nic, zaraz sobie sprawdzę. Inaczej, właśnie, dwa nody już są następne sprzedane, zobaczcie. Myślę, że te pozostałe 900 kilka nodów zostanie sprzedane jeszcze dzisiaj, no bo skoro zostało tylko 900 sztuk, a skoro ja odświeżam sobie tylko stronę i co jakiś czas widzę, że <laughs> następne nody uciekają, to prawdopodobnie dzisiaj będzie zamknięta sprzedaż tych nodów. Ja osobiście, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, mam jednego noda i zobaczmy, ile mój jeden nod wygenerował do tej pory tutaj SNS, tokena SNS. No i mamy, moi drodzy, 2713 sztuk zrobione przez jednego DJ noda, więc jak sobie dokupię drugiego, myślę, że będzie całkiem przyjemnie. Pojawiła się nam też zakładka staking, więc zobaczcie, mamy staking pool na 246 tutaj procent. Możecie sobie zastakeować, zamrozić na 6 miesięcy, 3 miesiące lub 12 miesięcy, w zależności oczywiście na ile będziecie tutaj to mrozić, to też podejrzewam, że będzie inne APR, tak.
Na 12 miesięczny jest najwięcej, na 6 miesięcy jest 130, czyli już połowa. I na 3 miesiące jest znowu połowa, czyli po prostu adekwatnie do czasu macie większy boost tych tokenów. Ja myślę, że część zamrożę, część sobie przygotuję pod listing. Zobaczymy, jak to tutaj będzie przebiegać. No i myślę, że może być całkiem ciekawie i przyjemnie. Także moi drodzy, pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna, każdy sam powinien zrobić własny research na podstawie informacji, które znajdziecie w internecie. Ja wykonuję ruchy, które wykonuję, mam takie wyniki, jakie mam. One są do weryfikacji na naszym Discordzie. Tutaj całkiem dobrze sobie radzimy z grupą Pro, ale i również w darmowej grupie jest pełno fajnych opcji i sukcesów, które odnosicie. Choćby nawet tutaj z kategorii testnety i airdropy. Tam mnóstwo airdropów też już pozyskaliście. No i inne opcje, które też Wam wstawiamy na naszym Discordzie, więc na Discord Maniacy Biznesu też Was serdecznie zapraszam. Dobra, także moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Ja prawdopodobnie zakupię sobie jeszcze jednego noda w tej cenie, jeśli tylko zdążę przerzucić środki. Także pamiętajcie, subskrypcja, komentarz, łapka w górę i lecimy dalej. Także trzymajcie się, moi drodzy. No i miejmy nadzieję, że hossa wkrótce będzie z nami. Cześć!